Witam Was, bliźnięta, z tej strony wróżka Kalina. Rozłożę dzisiaj karty na nadchodzące miesiące jesienno-zimowe od września do listopada. Jaka energia będzie przy Was w miłości, finansach, zdrowiu, czego prawdopodobnie możecie się spodziewać. Także zaraz zaczynamy. Jeszcze chciałabym serdecznie zachęcić Was na wróżby indywidualne, oczyszczania, jak również odcięcie tutaj karm rodowych, pokoleniowych. Zapraszam do również zakupu talizmanu ochronnego od złej energii. Proszę Was o subskrypcję, łapki w górę, bądźcie razem ze mną. Działamy! Na początku połączymy się z Waszą energią. Bliźnięta, wrzesień, październik, listopad dwa tysiące dwudziesty drugi. Jaka jest przy Was energia? Zobaczymy w kartach archanielskich, jaki to będzie czas dla Was. Bliźnięta, wrzesień, październik, listopad dwa tysiące dwudziesty drugi. Znajdź czas na zadbanie o siebie. Dbanie o siebie jest obecnie niezbędne, czyli bliźnięta prawdopodobnie w tym przedziale czasu od września do listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego będą mieli mnóstwo e, jakichś zadań, które sobie sami narzuciliście albo wasze otoczenie będzie dużo od was wymagać. I wy, żeby temu sprostać, gonicie, gonicie, ale zapominacie o sobie. O tym, że czasem trzeba odpocząć, wrzucić na luz, e, jakoś tak pogodzić, żeby e, zdążyć wszystko w odpowiednim czasie, tak zwany harmonogram, e, żeby sobie e, nałożyć. No czasem się nie da, e, ale mówię, nie zapominajcie tutaj o swoim wnętrzu, żeby usiąść, odetchnąć i zrobić coś dla siebie. Też jeżeli będziecie mieli takie miłe gesty, że ktoś Was będzie otaczał taką fajną energią, tak, czyli zadba o Was, no to wy docencie tę osobę, bo takich ludzi już jest naprawdę mało wokół nas, którzy są empatyczni i pomocni. Bliźnięta, single w miłości, wrzesień, październik, listopad. Wrzesień, październik, Listopad. Mhm. Dobrze, więc tak, single w miłości. Drogie bliźnięta, wrzesień tak się zacznie, że um, Wy będziecie, będziecie tutaj mieli jakąś wzmożoną intuicję, e, czyli będziecie bardzo ostrożnie podchodzić do poznawania e, nowych ludzi. Będzie tego ukryte dno, a jakie? Albo wasze wcześniejsze porażki, e, jakieś przykre doświadczenia, lub po prostu w tym czasie będzie u was się coś w życiu tak działo, że nie będziecie mieć ochoty do końca na nawiązanie trwałych relacji, miłość. Jest tutaj ucieczka od swoich problemów e, też, e, więc mogą się pojawić u Was takie randki, flirty, że Wy po prostu odrywacie się psychicznie od problemu i idziecie na randkę, ale i tak wiecie, że mm, to nie jest dla Was dobry czas na zaangażowanie. Mm. Albo osoby, które będą po prostu wokół Was, które będziecie spotykać, one będą ulotne jak wiatr na tej karcie i będą bardzo szybko odchodzić. Nie wiadomo dlaczego. Po prostu y, energia nie będzie do końca taka sprzyjająca w okresie y, września dla tego znaku zodiaku. Y, wchodząc y, energetycznie dalej na październik, jest odcinanie przez bliźnięta pewnych spraw. Może tutaj być nawet ocięcie się poprzez jakiś rozwód u niektórych bliźniąt, które w tym czasie będą mieć taką sytuację. Jest pewne oszustwo też, czyli jeżeli będziecie się rozwodzić, to wasz partner albo partnerka, tutaj jest jakaś manipulacja i trochę modzenia, czyli nie tak łatwo wszystko pójdzie prosto w całej sprawie. Również osoby spod tego znaku mogą spotkać kogoś o znaku zodiaku takim mocnym, czyli baran, byk, lew, koziorożec, ogniste znaki. I tutaj ta osoba może wobec Was być nieszczera, czyli trochę oszukiwać, nie do końca mówić prawdę, będzie taka manipulacyjna. Wy to wyczujecie i tutaj niestety też może to nic nie wyjść poważniejszego. Bardziej dla bliźniąt singli otwiera się grudzień. Może połowa grudnia będzie jakaś przybijająca, bo mogą się nagle pokazać jakieś problemy rodzinne albo jakieś inne sytuacje, tak? Czy w pracy, czy tam, gdzie jesteście w otoczeniu, ale to nic. Widzę przy Was, że, znaczy, matko, październik, listopad, tak, listopad, jesteśmy w listopadzie.
Schodząc na grudzień też, bo tu jest listopadowo-grudniowa w sumie energia taka, bardzo dobre te miesiące dla bliźniąt, singli. Poprzez, ja tu widzę jakieś grono ludzi, może to być rodzina, najbliżsi przyjaciele, znajomi. Też jest jakaś informacja od kogoś i załatwianie pewnych spraw, dogranie czegoś i wy w tym wszystkim możecie kogoś poznać dla siebie. I tak was zakręci ten listopad z grudniem, że niektóre bliźnięta mogą wejść w stały związek, bo tu otwiera się jakby energia, tak? Czyli w końcu jak kogoś poznacie, to będzie to fajna, odpowiednia osoba i wy to wyczujecie, to taką sympatyczną wibrację, a nie, że ktoś jak, a nie, że ktoś tutaj oszukuje was jak we wrześniu i październiku. No te dwa miesiące musicie przeczekać i uważać, przypatrywać się dokładnie tym osobom, ponieważ mówię, one są ulotne w waszym życiu, ale czegoś mają też jednocześnie was nauczyć. Czyli bliźnięta pamiętają, wrzesień, październik uważamy na manipulantów, manipulantki, a natomiast listopad, grudzień otwieramy się na piękną miłość. I teraz idziemy do stałych związków. Może pary też tutaj będą miały e, jakieś ciekawe sytuacje spod tego znaku. Bliźnięta, stałe związki, wrzesień, październik, listopad. Bliźnięta, stałe związki. Wrzesień. Hmm, bardzo fajnie. Wrzesień. Październik. Listopad. Dobrze. Bliźnięta. Jak to się pokazuje w związkach? Osoby, które mają partnera lub partnerkę, szczerze mówiąc, początek września jest dla Was bardzo pomyślny, ponieważ niektóre osoby spod tego znaku zodiaku mogą tu być jakieś oświadczyny, tak samo mogą coś świętować pozytywnego, zakup czegoś, co tam jeszcze może być, dogranie pewnych spraw, coś związanego z dokumentami, tak samo radość z jakiejś pozytywnej informacji, czy też zawodowej, osiągnięcia czegoś jednej ze stron w waszym związku.
Również możliwe są śluby, zawarcie związku małżeńskiego w tym czasie i wzajemne radowanie. Może też być taka sytuacja związana w waszym życiu z przeprowadzką. Zmiana, zmiana widzę przy bliźniętach, ale wy się tym cieszycie, tą zmianą, we dwoje, z jakiegoś powodu, tak, który sobie tam założycie, zaplanujecie. Wchodząc na październik, pierwsze dwa tygodnie października, no tak do połowy, szczerze, jest w waszej energii blokada w związkach, czyli mogą się pojawić jakieś przykre wiadomości w waszym życiu, na przykład rodzinne, trochę pod górkę pewne sprawy, problemy, z którymi będziecie musieli się obydwoje borykać, wychodzenie z jakiejś sytuacji i też jest zablokowanie jakoś waszej energii do połowy. Od początku października do połowy jest nie najlepszy czas dla bliźniąt w związkach do podejmowania jakiejkolwiek decyzji poważnej, finansowej. Bardziej zmiany są możliwe we wrześniu, natomiast październik już Was coś blokuje. Tutaj jakbyście mało tego nie mieli wyjścia, wybierali inną drogę, żeby wyjść z jakiejś sytuacji i też jest ona blokadą, czyli yy, brak znalezienia rozwiązania albo zła droga. Wchodząc natomiast w energię od połowy października u bliźniąt, to już, jest już pozytywnie. Wy się tutaj już z czegoś, z czegoś cieszycie, jest poukładanie pewnych spraw, które mieliście razem w głowie albo które chcieliście obydwoje dokonać. Później listopad też się pokazuje całkiem nieźle, ale już tutaj są jakieś kłótnie z powodu pieniążków, po prostu finansowe, które Was będą dzielić albo będziecie musieli mm, trochę swój budżet, jakby to powiedzieć, macie jakąś tam określoną sumę pieniędzy, tak, na przeżycie, no i, i powiem Wam, że tutaj no, trzeba będzie bardzo myśleć, na co wydawać pieniążki. Tak, problemy ogromne finansowe takie, no nie wiem, no każdy z bliźniąt ma inne życie, może nagle się podwinąć nogę jednemu z Was w pracy, czy też może być nagły wydatek z powodu jakiegoś wydarzenia w Waszym życiu czy rodzinnym, tak? I tu jest takie uporanie, bo jest nagłe w listopadzie, nie, po, nie pierwszy tydzień, tylko drugi tydzień listopada, nagle jest takie boom, czyli problem z każdej strony finansowy, więc miejcie to na uwadze i troszeczkę Trzymajcie swoje oszczędności, mhm, bo Wam się to przyda na coś. Listopad. No są pewne problemy finansowe w listopadzie i zablokowanie przez to energii bliźniąt, tego co ich działań po prostu. Wchodząc na grudzień już jest lepiej, Wy jakoś sobie tutaj poradzicie, jest energia, hmm. Bardziej tutaj kobieta jest dominująca. Jeżeli macie znak zodiaku bliźnięta, to kobiety będą dominujące spod tego znaku, czyli kobieta będzie w znaku bliźniąt podejmowała decyzję w parze. Jeżeli jesteście bliźniętami, e, mężczyznami e, spod tego znaku, no to wy będziecie ulegać decyzji swojej drugiej połówki, czyli partnerki. Bo kobieta ma w grudniu znaczącą, znaczące tutaj decyzje podejmować spod tego znaku. Także pamiętajcie, ona będzie się kierować, partnerka, przebiegłością, przenikliwością, ale dzięki temu wyjdziecie z opresji. Mhm. Ale to późnym grudniem. Ogólnie mówię, listopad, grudzień dla bliźniąt w związku nieciekawy jest pod względem finansowym. Pewne nieprzemyślane decyzje może też wcześniejsze, no nie wiem, yy, zbyteczne wydawanie pieniędzy, może coś za dużo Wam wyjdzie. No coś takiego mi się w energii bliźniąt kojarzy w tym czasie. Zobaczmy więc finanse w bliźniętach, na co powinni zwrócić uwagę, jaki czas jest najlepszy do podejmowania decyzji. Mhm. Wrzesień, tu już nawet dalej nie rozkładam, bo karty bardzo wyraźnie to powiedziały. Jest ogromna zmiana u bliźniąt we wrześniu, podejmowanie różnych działań, decyzji, przeprowadzki, zmiany. Różnie to może być. Możecie dostać awans w pracy, ktoś Was doceni, zaliczycie kurs, prawo jazdy dobrze robić w tym czasie spod tego znaku we wrześniu. E, tak samo e, cokolwiek byście sobie nie zaplanowali, tak, zakup czegoś, e, zaręczyny, wesele, to nawet w energii bliźniąt dobrze Wam to wyjdzie, albo planowanie, tak, ten okres jest dobry na planowanie czegoś ewentualnie na później, tak? Nie mówię, że akurat nie we wrześniu musicie mieć jakąś datę, ale nawet planowanie będzie dobre z terminem późniejszym. Jeżeli będziecie chcieli No takie docenienie ogólnie w pracy, finansowo jest dobry czas nawet we wrześniu, ale jest pewna, pewna decyzja i zmiana, czyli też gonitwa za czymś. Pamiętajcie, że każdy też różne ma życie, więc sytuacje mogą być przy, przeróżne. No i październik pokazuje się właśnie yy, też jakaś wiadomość rodzinna. Najgorzej finansowo początek października dla bliźniąt. Coś jest pod górkę, ludzie są niesprzyjający, też z waszego otoczenia. Wszystkie decyzje, jakie podejmujecie na początku października, pierwsze dwa tygodnie mogą, no może nic dobrego z nich nie wyjść. Dopiero od połowy października jest pomyślne rozwiązanie jakiejś sytuacji, czy pokonanie problemów. A listopad, tutaj patrzy się, że ta energia dalej listopada jest taka no dosyć nieciekawa u bliźniąt. Tu są problemy finansowe, już coś się robi. Wy prawdopodobnie dostaniecie od połowy października jakąś wiadomość, czy też rodzinną, czy sprawy jakieś, które będziecie mieć do rozwiązania i niestety schodząc na listopad, dużo będzie Was wysiłku kosztowało w podjęciu jakiejś decyzji i rozwiązaniu pewnej sytuacji. Karta domu jest, czyli tak jakby finanse, dom. Mhm. No, mówię, we wrześniu jeszcze Wam będzie wszystko sprzyjać. W drugiej połowie października jakaś wiadomość nagła, która będzie miała niesprzyjający jakby tutaj odzew na listopad yy, i grudzień. Jest wychodzenie przez te dwa miesiące z kłopotów finansowo. Mhm. Czyli u niektórych nawet yy, strata czegoś. Mhm. Czyli tak, wrzesień, jeszcze najlepszy czas, się bliźnięta pocieszą. A tu już później to już zaczyna się e, trochę finansowo pod górkę. Rozrastanie się jakiegoś problemu. Idźmy teraz na zdrówko. Bliźnięta, zdrowie, wrzesień, październik, listopad dwa tysiące dwudziesty drugi. Bliźnięta, listopad dwa tysiące dwudziesty drugi. Wrzesień, październik, Listopad. Dobrze, więc tak, bliźnięta w zdrowiu. We wrześniu bardzo pokazują się takie sprawy zdrowotne, jak na przykład tarczyca, hormony, jakieś bakterie z wody, przewianie. Też jest przepływ limfy u Was będzie zaburzony we wrześniu z jakiegoś powodu. Ogólnie przy rozkładaniu kart na zdrowie dla bliźniąt powiedziało mi słowo echo. Jeżeli macie problemy z ciśnieniem z sercem, to dobrze będzie sobie w tych trzech miesiącach zrobić echo i tym się zająć. Bo dalej też właśnie pokazuje się na październik coś z serduchem, albo nieregularne ciśnienie. Schodząc natomiast na listopad i grudzień, no to tutaj bym yy, powiedziała tak. Czasem mogą się odezwać problemy jakieś związane z waszym brzuchem. Jelita, trzustka, wątroba, żołądek. Stany są jakieś zapalne. Tutaj w organizmie też, na listopad, grudzień. Różnie to się może u każdego objawiać. U niektórych też jakieś tam bóle kręgosłupa na listopad. Bardziej też bliźnięta trochę będą miały kłopotów listopad, grudzień i też odbija się to na ich psychice. Są zamknięci w sobie. Niektóre osoby w grudniu, ogólnie od września do yy, nawet grudnia bym powiedziała, wychodzi tak, że możecie mieć problemy albo z oczami, z przewianiem, albo uszy, zatoki być może, ale bardziej oczy, szczerze widzę oczy, jakiś stan zapalny tutaj yy, koło Was.
Jakiś bakteryjny, taki nagły, przejściowy. Dobrze, bliźnięta, jeszcze rozłożymy tutaj przekaz z run dla waszego znaku. Przekaz run dla bliźniąt, wrzesień, październik, listopad. Jaki to będzie czas, na co powinni zwrócić uwagę. Więc tak, bliźnięta. Trwanie. Zawieszenie planów, konieczność samodyscypliny, wzrost sił wewnętrznych, które zabezpieczają przed niebezpieczeństwem płynącym z zewnątrz. Sukces osiągnięty dzięki pracy. Rada, staraj się nie przyspieszać biegu wydarzeń. Czyli tak jak mówię, pomimo e, waszej gonitwy i problemów, które będziecie musieli pokonać na przełomie listop-, e, listopada, grudnia, a nawet już końcówki października, e, to pomimo wszystko musicie odetchnąć, tak jak tutaj karta archanielska mówiła, znaleźć czas dla siebie. E, I tak samo e, musi być konieczność samodyscypliny. Czasem od połowy października, listopad, grudzień jest tu jakieś zawieszenie waszych planów, czyli tak mówię, uporanie się z pewną sytuacją, jakąś konieczną, która nagle wystąpi, bo tam była nagła informacja, wiadomość dla bliźniąt, więc pamiętajcie o tym, żeby jakoś do tego się przygotować. Drogie bliźnięta, mam nadzieję, że ten horoskop, ten przekaz Wam pomoże w podejmowaniu decyzji. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę dużo pozytywnej energii na nadchodzącą jesień i zimę. Jeszcze będziemy tutaj się łączyć. Cieplutko się trzymajcie. Do usłyszenia.